Cześć, jestem Lui, witam Cię dzisiaj poza matą, ale również z tematem jogicznym. Mam dla Ciebie 5 pomysłów na wyjątkowy prezent dla jogina i joginki. Pierwszym pomysłem, moją propozycją na prezent jest pokrowiec na matę do jogi. Pokrowiec, który jest wygodny, lekki, wodoodporny, kolorowy. Taki pokrowiec możesz kupić w moim sklepie. Pokrowce, które ja tworzę, powstały po prostu z mojej potrzeby, kiedy chciałam zabierać swoją matę na zajęcia jogi. Poczekaj do końca filmiku, a tam będzie prezent też dla Ciebie. Drugim pomysłem na wyjątkowy prezent dla jogina bądź joginki jest woreczek do relaksacji. Woreczek do relaksacji, który wprowadzi głębszy spokój, pomoże się szybciej wyciszyć, rozluźni twarz, przyniesie też takie ukojenie swoim bardzo pięknym zapachem lawendy. Jest to woreczek, który wypełniony jest siemieniem lnianym, więc jest lekko obciążający, jest też taki przesuwający się, więc jeszcze pojawia się szum tego, co w środku. Woreczek po prostu układamy sobie na twarzy, w okolicach czoła, na oczach i odcinamy się od świata. Ten woreczek również możesz nabyć w moim sklepie. Trzecią propozycją na prezent, który ja chciałabym dostać albo mogłabym podarować osobie, która praktykuje jogę, są to książki o tematyce jogowej. Dla mnie wyjątkowe książki to te, które tutaj pokazuję, napisane przez pana, który się nazywa Sadhguru, i jedna z tych książek to jest Karma, Jogin radzi, jak stać się mistrzem własnego przeznaczenia, a druga z tych książek to jest Inżynieria wnętrza z joginem po radość życia. Obie napisane bardzo łatwym, prostym językiem, ale dające dużo do myślenia i pokazujące, że joga to nie tylko gimnastyka. Kolejnym moim pomysłem, moją propozycją na prezent dla jogina bądź joginki mogą być karty. Karty, które losujemy, na przykład po praktyce, przed praktyką jogi, albo w każdym momencie, kiedy potrzebujemy inspiracji, podpowiedzi, albo chcemy popracować z afirmacją. Pierwsza talia kart to są karty afirmacyjne dla ciała i umysłu, które są bardzo przyjemne, lekkie, pięknie wykonane, kolorowe. Polecam. I druga talia to są karty, które są ze mną od kilku lat, które ze mną jeżdżą na kobiece weekendy z jogą. Wyjątkowe dla mnie, bardzo lubię je losować, a nie robię tego często. Niosą piękne przesłania, podpowiedzi od aniołów. Karty mają swoją książeczkę, która może być takim przewodnikiem. Są piękne, kolorowe, ozłocone.
Polecam, bo naprawdę warto pracować z kartami. Mogą przynieść taki spokój wewnętrzny, podpowiedź i mogą być pięknym prezentem, ponieważ są kolorowe i ładnie wykonane. I ostatnią moją propozycją na prezent dla jogina bądź joginki to może być karnet na jogę do miejsca, gdzie ta osoba uczęszcza, albo po prostu do szkoły jogi, która jest w danym mieście, albo coś jeszcze bardziej wyjątkowego, czyli voucher na indywidualne zajęcia jogi, co daje możliwość spotkania się w takim bezpośrednim kontakcie z nauczycielem jogi, który może podpowiedzieć, jak jeszcze bardziej wygodnie czy bezpiecznie wykonywać pozycję i można porozmawiać o tym, co czujemy w trakcie praktyki jogi. Super prezent dla osób, które chcą zacząć praktykę jogi, więc jeśli chcecie kogoś namówić, to bardzo polecam, ale też dla tych, którzy już praktykują, żeby mogli zweryfikować swoje doświadczenie. I na końcu obiecany prezent dla każdego, kto chciałby skorzystać z dwóch propozycji, które można nabyć w moim sklepie, czyli pokrowców na maty do jogi oraz woreczków na oczy. Mam prezent w postaci zniżki 10% taniej na zakupy, na wszystko, co możecie znaleźć w moim sklepie, a jest tam jeszcze tego więcej. Kod brzmi prezent, znajdziesz też w opisie. Linki do tych produktów, które pokazuję, można odczytać w opisie do tego filmu. Zapraszam, polecam i dziękuję za dzisiaj.